Cześć, kolejny drop z wiedzy przed nami. Dzisiaj pokażę ćwiczenie, które zademonstruję Wam, z jakim impetem uderzamy w ziemię, gdy biegamy i w jaki sposób powinniśmy bardzo szybko i efektywnie odbijać się od ziemi, przez co wzmocnimy nasze stawy i poprawimy naszą technikę. W zeszłym tygodniu pokazywaliśmy, jak powinna lądować stopa i jak powinna iść stopa do pośladka. W tym tygodniu pokażemy, jak się odbijać na jednej nodze, żeby utrzymać pełen luz i odpowiednią dynamikę przy lądowaniu. Zatem ćwiczenie będzie wyglądało mniej więcej tak, że robimy skoki na jednej nodze i podciągamy piętę pod pośladek. Zaczniemy od jednego skoku, trzech, czterech luźnych skoczków i będziemy zwiększać częstotliwość. Wygląda to mniej więcej tak. Najpierw jedna noga, później druga. Pamiętajmy o tym, że noga ma być luźna. Nie starajmy się na siłę robić podciągnięcia pięty pod pośladek, bo wtedy mamy całą nogę spiętą. Wygląda to dosyć komicznie, jak widzimy osoby, które próbują to zrobić na siłę. Wygląda mniej więcej tak. Ani to efektywne, ani to nie ma gracji. Zatem w końcowym, w końcowym rozrachunku będziemy robili od razu wybicia jedno po drugim. Mniej więcej będzie to wyglądało tak. Jedna noga, druga noga. Będziemy wykonywali takich serii trzy cztery po trzy cztery odbicia do pięciu na nogę. Oczywiście po ćwiczeniu, które było pokazane w pierwszym dropsie wiedzy. Pamiętajmy, że to są ćwiczenia stricte techniczne, powinniśmy je wykonywać przed każdym bieganiem, żeby wyrobić odpowiednią technikę. Pamiętajcie, dbajcie o technikę, technika ma znaczenie. I do zobaczyska w przyszłym tygodniu, gdzie pokażę kolejne ćwiczenia bardzo ułatwiające rozpoczęcie biegania na śródstopie. Siemanko.